Cześć, z tej strony Piotr Grabiec ze Spider's Web i jestem dzisiaj tutaj z Wami i dwoma nowymi tabletami Apple'a. Wśród nich jest iPad Pro 12,9 z procesorem Apple M2 oraz iPad 10 generacji, ten najbardziej podstawowy model z nowej oferty. W pierwszej kolejności skupimy się na tym tablecie, bo mimo że to jest tańszy podstawowy model, to jest znacznie, znacznie ciekawszy od tych iPadów Pro, tych z najwyższej linii. iPad 10 generacji jest tym nowym podstawowym modelem w ofercie firmy i po raz pierwszy w historii ten bazowy tablet nie ma już złącza Lightning, w Apple w pełni przeszedł na USB-C. Oprócz tego zmienił się też design obudowy, która ma już ostro zakończone rogi, a nie takie leciutko zaokrąglone jak w poprzednich modelach. Do tego, jak widać, ramki dookoła ekranu są już dużo, dużo węższe i nie ma tutaj guzika. Czytnik linii papilarnych został przeniesiony na przycisk blokady, tak jak w iPadach Air. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że iPad 10 generacji to jest taki iPad Air sprzed 2 lat, ten wersja z 2022 roku i tylko tak się wydaje, bo to jest faktycznie nowa konstrukcja, nowa obudowa z przeprojektowanym wnętrzem. To, że mamy tutaj do czynienia z nowym modelem, widać chociażby z umiejscowienia kamerki do wideorozmów. Do tej pory w iPadach kamerka do wideorozmów była montowana na krótszej krawędzi na jego górze w ustawieniu pionowym. Teraz po raz pierwszy kamera do wideorozmów trafiła na dłuższą krawędź i dużo lepiej się z niej korzysta, gdy tablet stoi na stojaku, w klawiaturze, ma dołączonego case'a i dużo lepiej wtedy wyglądamy podczas konferencji na Teamsach, Zoomie i tak dalej. Oprócz tego w nowym iPadzie pojawiło się nowe złącze Smart Connector umieszczone z kolei na dolnej krawędzi, co pozwala podłączać do niego zupełnie inne akcesoria, nowe akcesoria świeżo zaprojektowane, które nie pasują do poprzednich modeli. Niestety ma to pewien minus, że do tego modelu nie dołączymy z kolei Magic Keyboardów poprzedniej generacji, które pasowały do sprzętów z ostatnich kilku lat. Nowym akcesorium zaprojektowanym właśnie do iPada 10 generacji jest klawiatura Magic Keyboard Folio. Składa się ona z dwóch elementów, czyli takich plecków, które mają podstawkę, dzięki czemu tablet można postawić na stole i stoi stabilnie i można regulować kąt nachylenia ekranu. Oprócz tego drugą częścią tego zestawu jest sama klawiatura podłączana magnetycznie tym trzypinowym złączem do dolnej krawędzi tabletu. O, klik.
I mamy taki zestaw, który stoi na stole i można na nim pisać. Miłą niespodzianką w tej klawiaturze jest rząd przycisków funkcyjnych, które są umieszczone nad cyferkami, które pozwalają przejrzeć listę ostatnio otwartych aplikacji, zmniejszyć, zwiększyć jasność, włączyć wyszukiwarkę i tak dalej. Do tego jest tutaj przycisk Escape, którego bardzo brakuje w droższych klawiaturach do tabletów z linii Pro. Klawiatura jest przy tym wyposażona w gładzik, którym można sterować kursorem na ekranie. Niestety minus tego zestawu jest taki, że on jest strasznie głęboki, długi, przez to, że mamy klawiaturę wysuniętą przed sam tablet, do tego dochodzi podstawka. Może być problem z korzystaniem z niej na przykład w samolocie, na tych malutkich stoliczkach przed fotelem. I tak samo może być problem z korzystaniem na kolanach, gdyż ta mała nóżka nie zapewni tyle samo stabilności, co w klasycznych klawiaturach Magic Keyboard. Oprócz tego, co jest niestety minusem tego akcesorium, nie ma tutaj podświetlanych klawiszy, tak jak w dużym Magic Keyboard do iPadów Pro. Tego tutaj brakuje. Za to mamy ten rząd przycisków funkcyjnych i możliwość odpięcia tej klawiatury bez rezygnowania z podstawki do tabletu. Więc coś za coś. Jeśli chodzi z kolei o podzespoły tego urządzenia, to mamy tutaj bardzo zbliżone bebechy do iPada Air z 2020 roku. To jest ten sam procesor Apple A14. Do tego dochodzi standard moduły Bluetooth, Wi-Fi 6 w tym roku działająca nieco szybciej, ale poza tym to jest klasyczny iPad w tym podstawowym wydaniu. Jeśli chodzi jednak o kompatybilność z akcesoriami, to tu jest ciekawa sprawa. Mamy zupełnie nową klawiaturę. Etui od starego modelu nie będą pasować do nowego, ale jeżeli chcielibyśmy używać rysika, to musimy skorzystać z Apple Pencil pierwszej generacji. I tutaj jest taka ciekawa sprawa, że Apple Pencil pierwszej generacji ma port Lightning, który służy do parowania z tabletem i późniejszego ładowania tego akcesorium. Tyle że w tym tablecie mamy złącze USB-C. Jedno do drugiego nie pasuje. Co tutaj będzie potrzebne? Oczywiście, jak to Apple'a, przejściówka. Jeśli spodziewalibyście się, że to będzie adapter, który pozwoli podłączyć rysik do tabletu bezpośrednio, to może czekać Was zaskoczenie, bo nie. Apple zaprojektował przejściówkę z dwoma wejściami. USB-C po jednej stronie, Lightning po drugiej i do tego, żeby podpiąć rysik do tabletu, trzeba użyć kabla. No, to jest taki mały wichajster z jedną dziurką po jednej stronie, z drugą dziurką po drugiej i żeby podpiąć rysik do tabletu, trzeba podpiąć odpowiednią stroną tutaj, poszukać sobie kabla USB-C, wpiąć do rysika I z drugiej strony kabel do tabletu. I dopiero można rozpocząć proces parowania jednego z drugim. Mimo to nie wieszałbym na firmie psów za to, że z tym tabletem jest kompatybilny ten rysik, bo wiele osób ma te stylusy w domach. Jeżeli kupią nowy tablet, będą mogli od razu używać akcesorium, które już mają z nowym urządzeniem. Jedyne co to ta przejścióweczka mogłaby wyglądać nieco inaczej i po prostu zamiast dziurki z tej strony tutaj mogłoby być wyjście USB-C, by podłączać je bezpośrednio. Niestety jedyny minus taki poważny tego urządzenia jest taki, że tak jak kiedyś mogliśmy mówić o tanim tablecie, to teraz już nie mamy taniego iPada, bo kosztuje on prawie 3000 zł, tak jak jeszcze parę dni temu za tego bazowego iPada 9 generacji płaciliśmy 1700. A skoro już o drogich tabletach mowa, to porozmawiajmy sobie o tym modelu, czyli o nowym iPadzie Pro wyposażonym w procesor Apple M2. W przypadku iPadów Pro, które wyszły w tym roku, mamy do czynienia z identyczną obudową jak w ostatnich kilku generacjach do 2018 roku wstecz. Tym razem Apple nie zdecydował się na żadną gruntowną zmianę designu. Dostaliśmy praktycznie to same urządzenie, tyle że z nowszymi bebechami. Sercem iPada Pro z 2022 roku jest procesor Apple M2 znany z komputerów Mac, który cechuje się nieco wyższą wydajnością, pozwoli otwierać więcej aplikacji naraz, płynniej z nimi pracować i tak dalej, i tak dalej. Tak jak co roku przy zmianach procesora na nieco nowszy model. Nie oznacza to, że odbyło się totalnie bez zaskoczeń, gdyż tylko ten najnowszy iPad Pro obsługuje nową funkcję rysika Apple Pencil 2, która pozwala na wykrywanie zbliżenia go do ekranu bez jeszcze dotykania wyświetlacza. Gdy zbliżymy rysik do ekranu, to widać, że interfejs iPadOS 16 wykrywa to zbliżenie do 12 mm od wyświetlacza i jest w stanie na to reagować. Działa to podobnie w ramach systemu operacyjnego, jak przy operowaniu kursorem z gładzika tudzież z myszy. Funkcję wykrywania zbliżenia rysika do ekranu można wykorzystać w aplikacjach do obróbki grafiki, nawet w podstawowych systemowych notatkach. W chwili, gdy zbliżamy rysik do ekranu, widać, z jakiego narzędzia korzystamy i jak mniej więcej będzie wyglądało nałożenie jakiegoś nowego kolorku. Co więcej, możemy zmienić kolor narzędzia do rysowania i sprawdzić, w jaki sposób barwy będą się ze sobą mieszały, jeśli dotkniemy ekranu. Jeżeli stwierdzamy, że efekt nam nie pasuje, możemy zmienić kolor na inny i tak to porównać. Zaletą tego, że nowe iPady Pro mają taką samą obudowę jak kilka poprzednich generacji, jest to, że pasują do nich akcesoria, które już są w sprzedaży, w tym O, chociażby klawiatura Magic Keyboard, w której możemy korzystać w ten sposób. Ale jest mała łyżka dziegciu tutaj, gdyż mamy tutaj najdroższy tablet w ofercie Apple'a w historii, który w tym roku jest jeszcze droższy niż dotychczasowe modele, a nie ma w nim kilku nowości, które są w iPadzie 10, czyli tym bazowym modelu, chociażby kamerki do wideorozmów umieszczonej na dłuższym boku urządzenia. Nie, w iPadach Pro, nawet tych za kilkanaście tysięcy, cały czas mamy kamerkę po lewej stronie. Oprócz tego złącze to dokowe jest cały czas umieszczone tutaj, na pleckach, a nie na dolnej krawędzi, jak w modelu nowszym i tańszym. I na dzisiaj na start to tyle, bo przystępujemy właśnie do gruntownych testów tych modeli, a więcej o nich będziecie mogli przeczytać na łamach Spider's Web, a na Spider's Web TV pojawią się niedługo kolejne filmy na temat nowych tabletów, gdy Dawid Kosiński odbierze swoje egzemplarze. No a na sam koniec dajcie suba, dajcie łapki w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!